Całą noc tańczy ze mną cały skład, aha, to nasz lot, tak to robi ekipa. A. Siemaneczko, z tej strony jestem Dognezek i witam was w piątym odcinku z gry Forza Horizon 4. Dzisiaj sobie przetestujemy auto gościa, którego oczywiście nie muszę wam przedstawić, pewnie już go znacie. Najprawdopodobniej go znacie, ponieważ on jest w ekipie, <laughs> wydaje najpyszniejsze lody, znaczy może nie wydaje, ale on wymyślał wraz z innymi członkami ekipy jest najzajebistsze lody, czyli lody ekipy, a jest nim Poczciwy Krzychu.
Nie wiem. O kur...
Dzisiaj dokładnie przetestujemy sobie jego samochód, czyli BMW M2, ale nie zwykłą, taką już przerobioną, takim jeszcze w tym samym kolorze, jaką on miał. Ale dobra, przechodząc do odcinka, dzisiaj nie mam zbyt dużo pomysłów, żeby... No, nie mam zbyt dzisiaj dużo pomysłów, co by tu porobić, więc postanowiłem, że po prostu go przetestuję, jak se radzi w wyścigu, jak se radzi po drifcie i tyle. No i może wymyślę coś jeszcze więcej, ale dobra, przejdźmy sobie do wyścigu. Solówka, dobra. Oczywiście BMK sobie wezmę. Dobrze, idiotyczny taniec robię se. To jest piękna BMA, jest pięknie, strasznie tak jest. Jest ładnie, jest zajebiście. <laughs> Dobrze. Dobrze, startujemy. O cholera. Dobrze, jedziemy, jedziemy. Znaczy patrząc, no to BMK se jakoś na razie nie radzi sobie tedy. Bo ona jest konkurowana oczywiście z Porsche Panamera, jest konkurowane z Porsche Cayenne, jest z Nissanem GTR-em, ale... O, dobra, już powoli udaje mi się wyprzedzać go. O, jest, dobra, już udało mi się wyprzedzić. Na początku było tak źle, bo miał zły start, ale o cholera, dobra. Wypadłem. No i... Ale jest, od czego jest przycisk cofania? Można zawsze cofnąć. Ale muszę przyznać jedno. W samochodzie Poczciwego Krzycha bardzo fajnie się słucha piosenki 3 Kipa XL. To była taka ciekawostka, ale dobra, przechodźmy do wyścigu. Dobrze, hamujemy, dobra, dobrze poradziła sobie BMA. Jedynie ta BMK oczywiście tego Poczciwego Krzycha jest z 2020 roku, a model, który ja obecnie testuję, jest z 2019, więc nie jest aż tak dużo różnicy, ponieważ BMW się nie zmieniło aż tak bardzo, że chyba tylko jedna zmiana jest taka, że środek się zmienił, że wyświetlacz się <laughs> zmienił, że już nie ma ramek i ten, ale nie wiem, kto pytał w ogóle. Kto pytał, ale... Dobra, ale to jest taki nudnawy wyścig. Dobra, pędzi, jest git. No i wyprzedzam na easy sobie, wszystkich wyprzedzam, jest git. Dobra, jest dobrze. Jest git. BMW dobrze se radzi, BMW se bardzo dobrze radzi. Dobra, teraz tu będzie taki zakręt. Będzie tutaj zakręt, dobra, jest git, jest git. O, dobra, to już będzie taki mocny. Może uda się nam być na pierwszym miejscu.
Wyznaczę pierwsze, że BMW M2 tego Poczciwego Krzycha ma słabe hamulce. Znaczy ma dobre, tylko że w Forzie jakoś słabo hamują, więc dlatego czasami muszę cofać, więc thank you next. Oh shit. O dobra, po krzokach zjechałem. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy se. Jeśli chcielibyście odcinek z tego, z testu tego auta <laughs> Minimajka, bo niedawno kupiłem, no to oczywiście piszcie w komach. O cholera, ominiłem to punkt kontrolny, więc muszę cofnąć. Dobra. Dobrze, wykręca se, wykręca. Jest git. Oh shit, to już jest meta. Chociaż wyprzedzę auto z Cyberpunka, wyprzedzę. No ale spoko, fajnie wyszło. Na czwartym miejscu jesteśmy, auto Poczciwego Krzycha jest dobre, bardzo. Popatrzcie się, z jakimi autami on konkurował. Z Aventadorem J, z Vanquishem, z McLarenami, Ferrari, Shelby, Nissanem, Porsche. To są naprawdę o wiele szybsze auta, ale BMW Poczciwego Krzycha bardzo dobrze sobie poradziło. Dobrze, co my tu dostaliśmy? Jest git. O, 10 koła dostaliśmy i ten. No to chciałem jeszcze BMW M2 Poczciwego Krzycha sprawdzić, czy ona potrafi w ogóle driftować. Więc musimy najpierw sprawdzić i sprawdzimy to, ile w sekund osiąga setkę. Dobrze. Ale dobrze driftuje, dobrze, jedzie se, jedzie. Dobra. Tak. <laughs> No bo to nie był genialny drift? O. Ale jest git, jest dobrze. Dobra, jedzie. Dobrze leci. Co? Co to było? Co? <laughs> What the fuck? Co to było? O! Ej, dobra, ścignijmy się. <laughs> XD. Dobra, ścignijmy się z nim. Dobra, lecimy. <laughs> Lecimy. Dobra. <laughs> 3, 2, 1, start! Dobra. Dobra, <laughs> lecimy. O kurde, o nie, o nie, o. <laughs> Nie no, jakiś Fordzik z lat 30. mnie przegania. O kurczę, smutne trochę. <laughs> To jest przesmutne. <laughs> Teraz sprawdźmy, jak se radzi w offroadzie. Dobra, tutaj może <laughs> będzie lepiej. O, no, dobrze se radzi, dobrze se radzi BMA. BMA se bardzo dobrze radzi. <laughs> XD. Dobra. Lecimy dalej w offroad. Jest git. No i mogę stwierdzić, że test offroad bardzo dobrze, no. O cholera, ale mam brudne BMW. XD. <laughs> Więc no, generalnie to by było tyle w tym odcinku. Zostaw oczywiście łapkę w górę, subika oraz komentarz. Jeśli ci się ta seria podoba i chcesz powrót Forzy, no to no, napisz jakiś kreatywny komentarz i będzie git. Siema!